Pomyliłem język, a wy nie krzyczycie. How many times będzie, ma, ma się to powtórzyć. To wygląda trochę jak to, co tu było tutaj przed chwilą. No i dokładnie tak jest. Będę się wymądrzał, a potem się okaże, że nie zadziałało. Jest to drugi film, który nagrywam bezpośrednio zaraz po nagrywaniu filmiku o funkcjach. Dzisiaj ten film będzie poświęcony dekoratorom, więc trudno mi odpowiedzieć na feedback jakikolwiek, który pod poprzednim filmem się pokazał. Na pewno nie omieszkam się do niego ustosunkować w kolejnych produkcjach. Ok, więc zacznijmy sobie od tego, do czego w ogóle służą dekoratory, bo mają one bardzo różne zastosowania i generalnie służą do tego, żeby przechwytywać wynik funkcji i w jakiś sposób go dekorować. Nie zawsze to zastosowanie jest takie przekazane wprost. Na przykład we frameworku Flask te dekoratory służą do tego, żeby decydować, pod jakim adresem U R L ma być wywoływana taka, a nie inna funkcja. Natomiast to, co my sobie dzisiaj zrobimy, to będziemy chcieli też faktycznie zrobić coś takiego, że będziemy chcieli odebrać wynik tej funkcji albo odebrać w ogóle tę funkcję i zobaczyć, co w ogóle z taką funkcją można zrobić. Ok, zacznijmy sobie od takiego podstawowego przypadku, w którym to przypadku będę chciał odebrać wynik funkcji i wywołać tę samą funkcję jeszcze raz albo dwa razy. Jak to będzie wyglądało? Po pierwsze, przygotuję sobie jakąś funkcję. Taki najpopularniejszy przykład to jest po prostu def foo, def foo, które ma nam zwracać jakieś wyrażenie bar. Ok, ja będę chciał teraz to e, napisać taki dekorator, który będzie potrafił odebrać tę funkcję i będzie potrafił ten komunikat bar na przykład zapisać wielkimi literami na początek. Więc stworzę sobie taki dekorator, który nazwę uppercase. I teraz, zanim w ogóle zaczniemy, warto byłoby sobie powiedzieć, jak te dekoratory są wywoływane. Ponieważ dekorator uppercase będzie wywoływany w taki sposób, że jego argumentem będzie funkcja, którą on ma udekorować, natomiast to, co będzie on zwracał, to będzie dokładnie ta funkcja, tylko będzie ona udekorowana. Czyli uppercase będzie musiał jako argument odbierać funkcję foo, a następnie będzie ją sobie wywoływał. Czyli w tym miejscu powinienem sobie wprowadzić jakąś funkcję. Ok. I teraz, skoro ja w środku chcę tę funkcję wywoływać, a dekorator uppercase ma zwracać mi udekorowaną już funkcję, no to ja nie mogę spowodować, że najpierw tę funkcję wywołam, a potem cofnę to wywołanie, tak? To się nie wydarzy. Ja muszę mu zwrócić coś innego. Więc e, ta funkcja, która jest w środku, najczęściej nazywana jest wrapperem i to jest po prostu funkcja, którą służy tylko i wyłącznie do tego, żeby była taką wydmuszką, w której się dzieje cała ta dekoracja, a następnie się ją zwraca. Więc ja do środka, wewnątrz dekoratora uppercase wprowadzam sobie nową funkcję wrapper Tego passa sobie przenoszę w tym momencie do wrappera. No i w tym miejscu wykonuję return wrapper. Co w tym momencie się zadziało? W tym momencie funkcja uppercase, yy, czy ten uppercase odebrał mi jakąś funkcję foo. On jej nie wywołał, tylko ona została w tym miejscu, yy, w tym miejscu została odebrana. Czy ona zostanie w którymkolwiek miejscu wywołana, jeżeli patrzymy sobie na ten kod? Nie, ponieważ ta funkcja tu nigdzie nie została wywołana. To, co zostało tu wywołane, to jest ta funkcja wrapper. Jeżeli wobec tego teraz chcielibyśmy wywołać gdzieś sobie tę funkcję, no to najlepiej byłoby zamiast passa po prostu wywołać sobie tę funkcję w tym miejscu. W związku z tym, że nasza funkcja coś zwraca, no to też wypadałoby wynik tej funkcji zwrócić. Ale zaraz, zaraz. Rozmawialiśmy o tym, że ta funkcja, ten uppercase ma zwracać nam tę funkcję zamienioną na wielkie litery. Więc to, co należałoby zrobić, to należałoby wynik tej funkcji zapisać jako upper. Ja tutaj trochę ten dekorator w tym momencie robię niezbyt profesjonalnie, no bo wiadomo, że jeżeli funkcja by zwróciła mi inny typ, no to tutaj miałbym z tym problem, ale na chwilę obecną przyjmuję, że nie mam problemu, bo yy, robię to tylko i wyłącznie szkoleniowo, żeby pokazać, jak się to zachowuje i jak to działa. Więc sprawdźmy, co teraz się stanie, jeżeli ja ten kod sobie wywołam. Tak samo jak w poprzednim razem, tak i tu uruchamiam sobie terminal e, mój dodatkowy. Uruchamiam sobie ten mój terminal dodatkowy. Ja nie mam e, automatycznie w Z S H aktywowania e, środowiska tego Virtual Enva, więc muszę to sobie aktywować. No i już teraz mogę śmiało działać, czyli wywołuję sobie Python spacja zero P Y enter. No i nie dostałem nic. Dlaczego? Bo sobie nie wyprintowałem tej funkcji. Enter. No i dostałem bar zapisany wielkimi literami. Co z tego? To z tego, że jeżeli stworzę sobie drugą funkcję, nazwę ją hello, ta funkcja ma zwracać Kacper Sieradziński, czy tam po prostu Kacper, hello Kacper niech będzie. No to znowu mogę sobie zrobić to samo, print uppercase hello. No i powinienem dostać Kacpra zapisanego wielkimi literami. Mogłoby się wydawać, że jest ok, ale jest tutaj parę rzeczy, które należałoby poprawić. Ponieważ jeżeli moja funkcja hello na przykład nie miałaby tylko witać mnie, tylko miałaby witać każdego z Was, no to tutaj potrzebuję wprowadzić sobie jakiś argument name. W tym momencie dorzucam sobie oczywiście f i zamieniam ten, to imię na zmienną, która pochodzi z argumentu.
Zobaczcie, że w tym miejscu nasz program przestaje nam działać. W sensie, ja już go sobie w głowie szybko wy wykonałem, ale jak widać, hello missing one required positional argument name. Co to oznacza? Hello missing one required positional argument name. Co to oznacza? To oznacza, że w momencie, w którym dekorowałem e, foo, nie przekazywałem sobie żadnych argumentów. Kiedy dekorowałem hello, już argument jest przekazywany. Czyli mój kod musi również ten argument mm, tutaj odebrać. A argument ten nie jest y, tutaj przekazywany. Znaczy odebrać to odebrać, ale on tutaj nie jest przekazywany w żaden sposób. Jak to zrobić, żeby to nam zadziałało? Przede wszystkim my musimy pozwolić na to, żeby ten argument był przekazany. Czyli de facto ja muszę go przekazać do wrappera. Czyli w tym miejscu, gdzie, jest, gdzie są te nawiasy, muszę ten argument sobie przekazać. Skoro go sobie przekażę do wrappera, to tutaj powinienem go odebrać. Czy już widzicie, że coś brzydko pachnie? Tak. Z tego względu, że jeżeli ja ten, w tym wrapperze teraz odbiorę name, no to przecież foo będzie miało problem, bo foo nie chce argumentów. Co zatem można zrobić? Jeżeli ktoś nie widział poprzedniego filmu, zachęcam, ponieważ w tym poprzednim filmie mówiłem o tym, że mamy taki sposób jak odbieranie wszystkich argumentów, z którymi funkcja jest wywoływana. No to ja sobie odbiorę w moim wrapperze wszystkie argumenty, z którymi ta funkcja będzie wywoływana oraz wszystkie keywords argumenty, z którymi ta funkcja będzie wywoływana. A skoro już wiem, z jakimi argumentami jest wywoływana, to mogę je też przekazać do tej funkcji pod spodem. Bo tak jak mówiłem, ten wrapper ma być tylko i wyłącznie taką wydmuszką, która będzie odbierała te dane i będzie je przekazywała w głąb. W tym momencie, jeżeli ten kod sobie wywołam, tylko jeszcze muszę trafić w odpowiednie okienko w odpowiednim miejscu, hops, no to mi zadziała bar i witaj Kacper. Ale za głowę łapią się pewnie osoby wrażliwe na ilość nawiasów, twierdząc, że hej, to wygląda słabo. Nie, nie, nie da się czegoś z tym zrobić? Da się. Jest coś takiego jak syntactic sugar, czyli można sobie zamiast zapisywać ten, e, zapisywać sobie wywołanie tych dekoratorów w ten sposób, można to wszystko usunąć i zamiast tego nad tym hello można napisać uppercase i nad tym foo można napisać uppercase. On mi krzyczy na to, że unresolved reference uppercase, ponieważ ten dekorator jest w innej kolejności, jest niżej niż te funkcje. Jak to sobie przesunę, to wszystko będzie mi grało i buczało. I teraz za każdym razem, jak wykonam foo foo albo zrobię hello e, Python, print, naprawdę. Dobra, foo sobie jedno odpuszczę, zrobię jedno.
Ops, no to dostaję bar i hello Kacper. Działa to dokładnie tak samo jak ten zapis, który widzieliście przed chwilą. E, tyle tylko, że no, wygląda trochę ładniej. Minusem tego jest to, że nie da się de facto uruchomić teraz takiej funkcji bez tego dekoratora. Chyba że się da, a ja o tym nie wiem. Według mojej wiedzy się nie da. Ok, ale to nie wszystko. Ponieważ dekoratory możemy te, mogą też odbierać argumenty. Ja teraz zrobię sobie taki argument, dekorator, który nazwę repeat i będę chciał, żeby ten dekorator powtarzał mi e, dany, tę, tę, tą treść, która będzie udekorowana, dwa razy. Na razie bez argumentów, a później do tego dekoratora repeat dorzucę argument, tak żeby można było powtarzać ten, ten komunikat, który jest w środku, dowolną ilość razy. Ok, przeniosę to już do zadania pierwszego. Ops. Czyli w zadaniu pierwszym będę potrzebował moje hello. Tego uppercase'a sobie zostawię tak prowadzone akademicką ciekawością, bo coś chcę Wam pokazać jeszcze. No i co? Jeżeli chodzi o repeat, no to lecimy. Def repeat function def wrapper args kwargs. Tego już nie tłumaczę, bo to przed chwilą tłumaczyłem. Na razie sobie po prostu robię taki e, wzór tego, jak powinien wyglądać dekorator. O, bez, bez, robiłem to zupełnie bezmyślnie. No i teraz, jeżeli ja będę chciał spowodować, do notabene, jeżeli taki dekorator użyjecie i dodacie go do dowolnej funkcji, no to efektu nie będzie żadnego, no bo po prostu wywołacie funkcję wrapper, która wywoła wam tę funkcję, efektem będzie brak efektu. Natomiast jeżeli chcielibyśmy, żeby teraz ta, ten dekorator repeat powtarzał nam daną funkcję dwa razy, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tutaj sobie dorzucić for n in, for n, for podkreślenie in range dwa. No i nie zrobię returna, tylko sobie zrobię tak, że zrobię sobie jakiś response. O, czyli zrobiłem sobie, pomyliłem język, a wy nie krzyczycie. Tak, to miał być append, a nie push. No i w ten sposób, jeżeli mamy response, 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 no to zwróci mi de facto response i powinien mi ten treść wyrzucić dwa razy. Więc zamiast y, pisać uppercase, zrobię sobie repeat.
No i wykonam e, hello Kacper. Kacper ma być przekazany jako string. No i potrzebuję print. Ops. No to co? Lecimy do terminala, wywołujemy sobie jedynkę, no i dostaliśmy dwa razy hello Kacper. Ale ja teraz chciałbym zrobić tak samo, jak Flask umiał, czyli we Flasku było tak, że tam były jeszcze nawiasy i można było przekazać jakiś argument do dekoratora. Ja też chciałbym przekazać argument, który będzie miał powodować, że dana e, funkcja, która będzie udekorowana, będzie daną czynność powtarzała tyle razy, ile razy będzie, jaka liczba będzie wpisana w tym dekoratorze. Jak to osiągnąć? Przede wszystkim ja muszę spowodować, żeby mój dekorator repeat w tym miejscu mógł otrzymać jakąś wartość. Zanim zacznę, wytłumaczymy sobie, jak to działa w ten, tej postaci. Chciałbym Wam pokazać tę postać może trochę mniej czytelną, żebyście też widzieli, jak to, jak to nam zadziała, bo to będzie wówczas wyglądało tak, że repeat, to na chwilę obecną zakomentuję, repeat ma przyjmować argument w postaci trójki. Jego, to co ma zwracać, czyli to, co zwraca repeat z argumentem trzy, to jest e, jakaś funkcja, która może być wywołana z argumentem name. I to, co zwraca ta udekorowana funkcja z repeat name, musi być dopiero tutaj wykonane. Czyli tu de facto, tu, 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 tu na, na, nabroiłem, bo tu ma być hello. O tak. O tak ma być. Czyli jeszcze raz. Repeat przyjmuje argument w postaci trójki, bo tyle razy ma ta treść się pojawić. To, co odbierać ma to, co zwraca mi repeat z trójką, ma pozwalać na przekazanie jakiejś funkcji z argumentem, z, z, de facto z dowolnym argumentem, tak? Tutaj, ok. To jeszcze raz, już ostatni raz. Czyli to, co odbiera mi repeat, to jest repeat z trójką. W nawiasie mam argument w postaci funkcji, którą będę chciał dekorować, która ma się powtórzyć trzy razy i która będzie jako argument otrzymywała jakąś treść. Natomiast ta treść będzie przekazana tutaj jako Python. I tę linijkę sobie zostawię. Jak usuniemy ten dekorator, to te dwie rzeczy powinny działać tak samo. Albo możemy sobie ją zostawić. No i sprawdźmy, czy faktycznie ten nasz dekorator tak działa. Lecimy od początku. To, co widać na załączonym obrazku, to widać, że repeat musi odebrać w postaci, jako pierwszy argument jakąś liczbę. Co zatem z tym? Hmm. Coś dziwnego. Ok, no to sobie tutaj przypuszczam, tu sobie przypuszczam jakąś yy, ilość. Niech to będzie tam zmienna times, ile, how many times będzie, ma, ma się to powtórzyć. Ok. W środku, idę teraz dalej, mam zwrócić funkcję, ta, ten repeats trzy ma zwrócić funkcję, która będzie potrafiła odebrać jakąś funkcję. To wygląda trochę jak to, co tu było tutaj przed chwilą. No i dokładnie tak jest. Zanim to zrobię, zmienię sobie nazwę tego dekoratora, tego wrappera na inner wrapper i całą tę część sobie też wetnę. Ok? Chwilę nie gadałem, bo chciałem się skupić, więc to, co yy, będę się wymądrzał, a potem się okaże, że nie zadziałało. To, co sobie zrobiliśmy, to odebraliśmy sobie funkcję wrapper, yy, znaczy stworzyliśmy sobie funkcję wrapper, która jako argument może otrzymać jakąś funkcję. Czyli de facto jesteśmy w... Yy, od początku. Czyli to, co zrobiliśmy, to stworzyliśmy sobie jakąś funkcję repeat, która jako argument otrzymuje jakąś ilość, ten times. Jest ok. Idę dalej. To, co zwraca mi repeat, to powinna być funkcja, która potrafi jako argument odebrać funkcję. Yy, czyli to, co repeat, to jest funkcja. Zwracam funkcję, która jako argument potrafi otrzymać jakąś funkcję. Wygląda na to, że jest ok. Czyli to jest to. I teraz to, co będzie mi zwracał w środku ten yy, wrapper, to jest po prostu coś, yy, jakieś dowolne argumenty, no i tą funkcję sobie wywołuję i mnożę tyle razy, ile podałem mu times. Jest ok. Przykład trochę trudniejszy, yy, ale to czasem tak się zdarza, że też takie trudniejsze przykłady musimy sobie tworzyć, więc też fajnie byłoby wiedzieć, jak się to robi. No to cóż, wywołam sobie moją jedynkę. No i mam trzy razy Hello Python. Jeżeli zmienię numerek na czwórkę, to mam cztery razy Hello Python, czyli działa, przynajmniej u mnie. Natomiast jeżeli chodzi o to, co, e, co dalej z tym będziemy robili, no to teraz mogę sobie po prostu usunąć ten e, komentarz, no i zamiast tego po prostu wywołać sobie Hello Python. Jak to sobie wykonam, to efekt jest dokładnie taki sam. Ile razy bym tutaj nie wpisał, tyle razy on mi tę treść pokaże. Dekoratory mogą się przydawać do wielu rzeczy. Możecie na przykład za pomocą dekoratora określać, ile czasu wykonywał się wasz skrypt, wasza funkcja, oraz sprawdzać, jakie argumenty do tej funkcji zostały przekazane. Możecie za pomocą dekoratora dodawać sobie jakieś wyciszanie wyrzucanych wyjątków, tylko logowanie ich do pliku. Możecie sobie za pomocą dekoratora robić routing, jak widać było na załączonym obrazku wcześniej. Można naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zachęcam do zadawania pytań, do rozwoju, do konsultacji, do, do subskrypcji przede wszystkim. To też jest bardzo pożyteczna rzecz, tym bardziej, że dzięki komentarzom, dzięki subskrypcjom wiem, czy to, co robię, ma jakikolwiek sens, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!